Dzień dobry, witam, witam, witam i o zdrowie pytam. Niedziela, czyli filar piąty w projekcie ODMŁADZANIE na SUROWO, sprawność umysłowa. Projekt ODMŁADZANIE na SUROWO powstał 8 lat temu po to, żeby podzielić się z Tobą naszą wiedzą w drodze do zdrowia, którą zdobywaliśmy przez kilkanaście lat. Wiedza bardzo obszerna z dziedziny naturopatii, z dziedziny akupresury, energii i wielu, wielu różnych działań, które możemy podjąć, zanim pójdziemy do lekarza. Czyli co możemy zrobić w domu, w jaki sposób możemy pozbyć się choroby. Bardzo często wiedza, która wyprzedza medycynę lata świetlne do przodu, generalnie pomagam wielu tysiącom, można powiedzieć, Polaków pozbyć się bólów, różnego rodzaju problemów, które znikają po prostu od tak bardzo często, a medycyna nie była w stanie sobie z tym poradzić przez lata. I między innymi jeszcze raz pragnę przypomnieć, że za tydzień w sobotę i w niedzielę będę w Gliwicach po to, żeby tą wiedzą się podzielić, jak również po to, żeby Wam pomóc. Jeśli chcecie się ze mną spotkać, to zapraszam. A dzisiejszy tytuł zawieszam w czasach próby 2, bo więcej daje to problemów niż jakichś rezultatów, czyli więcej z tym kłopotów niż tak naprawdę coś to daje. Obserwuję przez ostatnie 5 tygodni, ponad 5 tygodni nasze wspólne działania, nasze wspólne wieczory w zasadzie, bo spotykaliśmy się co drugi wieczór 4 razy w tygodniu. Czasami 3 tylko się udawało, ale 4 razy w tygodniu po to, żeby podzielić się informacjami z tak zwanego wielkiego resetu, Agenda 2030. I nazwaliśmy to W czasach próby 2, dlatego że jest to drugie wydanie, jakby w 2020 roku prowadziliśmy pierwsze, no i dlatego tak żeśmy to nazwali. I w 2020 roku w czasach próby przyciągnęło tysiące osób, dziesiątki tysięcy. Były takie momenty, że na live'ach mieliśmy po 6-8 tysięcy osób. Była to wiedza bardzo pomocna, wiele osób stanęło dzięki temu na nogi. W ogóle zrozumiało trochę więcej ze świata, zrozumiało, co to jest Matrix i tak dalej, i tak dalej. Teraz niestety cenzura, która została założona w 2020 roku na nasz kanał, jest jakby w pełni egzekwowana. I zamiast uzyskiwać coraz większą oglądalność, ja tą oglądalność tracę. Może są różne powody, może ludzie są zmęczeni, nie chcą słuchać o tym, co się wydarzy, po prostu chcą żyć swoim życiem i nie słyszeć, że ktoś im coś tam opowiada i to jest fair, to jest pewnie rozwiązanie dla niektórych osób, oni po prostu wolą nie wiedzieć. Będzie to będzie, jak nie będzie, to nie będzie, dlatego nie wchodzą na tego rodzaju filmy. Ale bardziej skłaniam się ku temu, że ta cenzura, która została nałożona na nas i jest wciąż nakładana, czyli ocenzurowanie treści w sieci, niestety obcina mi zasięgi. I przez to, że robię to w sieci, ja myślałem, że robiąc to na przykład na Facebooku, na profilu Mariusz Budrowski i w grupie W czasach próby, nasz projekt ODMŁADZANIE na surowo z tego tytułu nie ucierpi. A tu jest wręcz przeciwnie. Wczorajszy film na temat sepsy obejrzało, czy miało możliwość obejrzeć zaledwie 3000 osób. To jest jedno z najgorszych, jeden z najgorszych wyników filmów, jakie zamieściliśmy w sieci. Myślę, że 8 lat temu było tak, że 3000 osób oglądało nasz film. Od tamtej pory były to zawsze dziesiątki tysięcy, jeśli nie setki tysięcy wyświetleń. W ogóle treści, które zamieszczamy na Facebooku, nie uzyskują od Facebooka, od tego algorytmu całego, takiej dobrej fali, że tak powiem, takiego puszczenia tego do szerszej grupy osób i niestety jest to, po prostu na tym cierpi profil. Na YouTubie już nie wspomnę. Jest to problem związany z tym, że na YouTubie generalnie jest cenzura naszego kanału od października 2020 roku i nowi oglądający nie mogą się pojawić. My po prostu mamy 309 tysięcy subskrybentów od 5 lat po prostu. Jesteśmy w totalnej cenzurze. No i podjąłem decyzję, troszeczkę pewnie zaskoczę Was, bo jeszcze w piątek rozmawialiśmy o tym, jakie będą następne filmy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast po tym filmie w piątek porozmawiałem ze swoimi dziewczynami i zastanowiłem się nad tym. Miałem sny, które również skłoniły mnie ku temu, żeby jednak zawiesić ten projekt i dalej tutaj nie prowadzić go. Po pierwsze i najważniejsze dla mnie i dla nas tutaj wszystkich, aby nie stracić tego, co zrobiliśmy przez 8 lat, czyli żeby te treści, które były dla was prozdrowotne, te, w których tak zanurzaliście się przez lata, żeby one nie przepadły, żeby nasz kanał nie był totalnie zamknięty przez cenzurę, bo moje działania mogą do tego doprowadzić. Jakby sabotaż z mojej strony mógłby doprowadzić do tego, że stracilibyśmy kanał. Po drugie, i to, co jest ważne tutaj u mnie w domu, to jest to, że zazwyczaj, kiedy robiłem te filmy wieczorne, to bardzo duży niepokój w domu wywoływałem i generalnie no, dostałem taką informację zwrotną, że no po prostu nie chcemy tego słuchać, nie chcemy tego słuchać, co mamy zakładać słuchawki, nie wiem, wychodzić z domu i tak dalej. My to wszystko wiemy i boimy się, że ty to przekazujesz i boimy się po prostu o ciebie.
Ja nie chciałbym, żeby moi domownicy bali się o mnie, żeby bali się o to, że mi się coś może stać. Po trzecie, obserwuję to, co się dzieje w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii w zeszłym tygodniu, może już 10 dni temu, premier ogłosił, że wprowadzają cyfrowe ID, tak? Czyli Digital ID, cyfrowy sposób inwigilacji. I w związku z tym Anglicy, którzy nie założą na przykład sobie tego cyfrowego ID, nie będą mogli podjąć pracy, a jak nie będą mogli podjąć pracy, no to nie otrzymają pieniędzy, nie będą mogli zrobić zakupów i jakby ta cała sytuacja dochodzi już do takiego nonsensu i takiego absurdu, że według mnie Anglicy, którzy tutaj poszli na pierwszy rzut, jeśli chodzi o starą Europę, nie będą mogli nie przyjąć tego cyfrowego ID, bo jakby nie ma możliwości, żeby się na to nie zgodzić. Oni wychodzą na ulicę, tego telewizja oczywiście nie pokazuje, są marsze, rzekomo nawet po kilka milionów ludzi wychodzi, żeby wyrazić swój sprzeciw i to nic nie da. To nic nie da. Dlatego ja nie jestem osobą, która będzie was namawiać do tego, żeby wychodzić na ulicę i walczyć z systemem. Bo Anglia pokazuje, że nawet wychodzenie na ulicę i tak nic nie da po prostu. Ludzie i tak będą musieli jakby się temu podporządkować. Dlatego pomyślałem sobie, że moje działania w czasach próby tak naprawdę nic nie dają, bo to nie jest coś, co da komuś możliwość, nie wiem, ucieczki od tego, co jest nieuniknione. Jest to jakby niemożliwe, tak? Wykonanie przez globalistów planu Wielkiego Resetu po prostu jest tak zaawansowane. My moglibyśmy się, nie wiem, przeciwstawić w 2020 roku, 2021, natomiast tłumy były tak przerażone i takie klapki miały na oczach, że one po prostu poszły i wykonały to, co globaliści chcieli. Także globaliści dostali wyraźny sygnał, tak zwany mandat do tego, żeby wykonać dalsze działania i globaliści po prostu to zrealizują. Przez ostatnie 5 tygodni zrobiliśmy 20 filmów. Myślę, że te 20 filmów otworzyły cię na nowe rzeczy, poinformowały cię o tym, że po prostu globaliści szykują to, co szykują. Być może już w styczniu, być może w przyszłym roku będą wprowadzane również w Polsce różnego rodzaju obostrzenia i różnego rodzaju zmiany. Zresztą na całym świecie będą wprowadzane i myślę, że moje działanie tutaj jest bardziej szkodliwe dla tego, co stworzyłem i to, co mam tutaj w domu, tej całej mojej atmosferze w domu, niż to cokolwiek komuś daje.
Dlatego dzisiaj postanowiłem się z Tobą tutaj połączyć i powiedzieć Ci, że nie będzie dalej spotkań o 20 w czasach próby. Nie będziemy o tym rozmawiać. Ja będę natomiast cały czas się z Tobą spotykał. Tu już nawet z tyłu stoi tablica, żeby przekazywać Ci informacje prozdrowotne, po to, żebyśmy mogli dalej wrócić do tego, co po prostu nas tutaj złączyło. I mówiłem o tym, że widzę, że nie ma takiej oglądalności, mówiłem o tym, że dużo niepokoju mam w domu, mówiłem też o tym, że jakby moje działanie nie jest odbierane raczej przez internet jako coś dobrego, raczej jest sygnałem do ucieczki od tych treści i wiele osób po prostu nie chce tego słyszeć. Dlatego nie chciałbym być kojarzony z tym, co tutaj tworzę. Chciałbym być raczej kojarzony z działaniem prozdrowotnym. I ostatecznie też moja decyzja była również podyktowana tym, że zaniedbuję niestety inne swoje obowiązki, czyli inne obowiązki na tym ucierpiały, że ja dla Was zbieram informacje całymi dniami, przygotowuję te live'y, 4 razy w tygodniu muszę usiąść wieczorem, żeby Wam zrobić live'a, który trwa często 2 godziny, to zaniedbuję moje inne obowiązki. Na przykład zobowiązałem się i pragnę tego dotrzymać w stosunku do energoterapeutów, którzy byli razem ze mną na szkoleniu w sierpniu. Chciałem się z nimi spotykać przynajmniej raz w miesiącu i mieć z nimi spotkanie. I niestety nie mogłem tego zrealizować, bo po prostu nawał obowiązków spowodował, że ja nie mogłem znaleźć czasu na to, żeby wygospodarować ten czas dla nich, żeby się z nimi spotkać na Zoomie, porozmawiać o energii, o energoterapii i tak dalej, i tak dalej. I po prostu zamierzam ich przeprosić i połączyć się z nimi. Może w październiku uda nam się połączyć 2 razy, żeby nadrobić ten wrześniowe spotkanie, którego nie udało się zorganizować. I zaniedbuję inne obowiązki, bo to wymaga bardzo dużo pracy i zaangażowania. Także ja pragnę skupić się na tym, co robię najlepiej, czyli na poprawie waszego zdrowia, stanu zdrowia fizycznego, psychicznego i innych działań, które będą dla was pro zamiast anty. Ja was nie będę namawiał do tego, żebyście wyszli na ulicę i walczyli z systemem, bo to nie działa i system tylko czeka na takie sytuacje, będzie sprawdzał, jaka jest, dzisiaj chyba nawet jest jakiś marsz, nie wiem, dzisiaj jest 6 października, nie wiem, czy to dzisiaj 6 października miał być jakiś marsz. Ja was do tego marszu nie będę namawiał, bo to jakby, no nic nie daje, to nic nie daje. System i tak zorganizuje to wszystko w taki sposób, jak powinien zorganizować. A teraz jeszcze to, co dzisiaj mówiłem tutaj u siebie w domu. Powiem wam tak, że ludzkość i tak będzie musiała się zgodzić w większości na te wszystkie obostrzenia. Ludzkość będzie musiała się zgodzić, bo wiele osób niestety nie podejmie według siebie ryzyka, żeby zostawić wszystko i wyjechać. A czas na wyjazd i organizowanie się gdzieś poza systemem jest teraz. Natomiast ludzie chodzą do pracy dalej, działają w normalnym życiu, są bardziej zaangażowani tym, co tu i teraz, niż przygotowaniem się na to, co nieuniknione. I po prostu no, to się wydarzy. To się wydarzy. System wprowadzi CBDC, system wprowadzi obowiązek przyjmowania szczypawek, system wprowadzi obowiązek nieprzemieszczania się poza 15-minutowe miasta. Wszystko po prostu zostanie wprowadzone w imię ratowania Ziemi. I myślę, że część osób też łyknie ten cały przekaz, że to jest dla dobra Ziemi, że to jest dla dobra nas wszystkich i że po prostu, no niestety, no musimy się uratować. My po prostu musimy uratować, bo jest po prostu, nie wiem, globalne ocieplenie, wcześniej było wychłodzenie i tak dalej. To wszystko jest bzdura totalna. I jakby tutaj to jest ta narracja niestety wygra. Czy znikam stąd z tego internetu? Absolutnie nie. Żebyście nie pomyśleli o tym źle. Ja będę cały czas dla was nadawał, natomiast pragnę, żeby moje treści były wyświetlane, tak? Jeśli nakręcam film, jeśli przygotowuję się do filmu, to marzeniem pewnie każdego, kto prowadzi treści w internecie, prowadzi taki klub jak ja, jest to, żeby te treści dotarły do jak najszerszej grupy osób, żeby to miało sens. A w momencie, kiedy ja robię film i pracuję nad tym filmem i tak dalej, i film widzi zaledwie 3000 osób z 600 tysięcy, które są subskrybentami, no to nie jest to dobry znak. To jest znak, przestań to robić, bo zniszczysz swój kanał. Także dziękuję Wam wszystkim za te wspólne wieczory. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że te treści, które przekazałem, otworzyły Was na następne możliwości i przekazały Wam dość ważne informacje w tej sferze. Natomiast no, polityką nie będę się zajmował i dalej już nie będę opierniczał tych polityków, bo po prostu szkoda mojej energii na nich. Oni nie nadają się nawet do tego, żeby wymieniać ich nazwiska, bo to jest dla nich reklama na tym kanale. Po prostu to są idioci i musimy, z idiotami nie da się wygrać po prostu. To są idioci, którzy wokół siebie skupili całą bandę ludzi też, którzy nie myślą. No i niestety ludzkość zmierza w tym kierunku, który został wyznaczony przez globalistów. A ja powracam do działania takiego prozdrowotnego, prorodzinnego, propozytywnego, no i wracam do swoich energoterapeutów, żeby ich ukochać, żeby dać im swoją energię, no i żeby nie zaniedbywać swoich innych obowiązków, których mam całą masę, bo internet nie jest tylko jedyną rzeczą, którą robię w życiu, jak wiecie, i Po prostu. Tak chciałem się dzisiaj z wami połączyć. Mam nadzieję, że odbierzecie to pozytywnie. Dużo było treści. Jeśli chcesz sobie odtworzyć, to sobie odtwórz. I ja po prostu nie będę się w tych kwestiach wypowiadał. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.